Cześć, jak to jest z tymi mikrofonami? Czy dla graczy i streamerów wystarczą mikrofony dołączane do słuchawek gamingowych, czy może jednak warto zaopatrzyć się w osobny mikrofon? W dzisiejszym odcinku przedstawię mikrofon SPC Gear SM900 i porównam go z typowym mikrofonem słuchawkowym. Oglądajcie. Mikrofon pojemnościowy SM900 to jeden z dwóch mikrofonów oferowanych przez SPC Gear. Urządzenie jest przeznaczone dla graczy i streamerów lub osób tworzących pliki wideo. W zestawie znajdziemy sam mikrofon, uchwyt antywstrząsowy, uchwyt stołowy, popfiltr i gąbkę oraz w pełni regulowane 74 cm ramię. Urządzenie jest wykonane z metalu pokrytego matowym lakierem. Na spodzie znajdziemy złącze USB oraz gwint do mocowania w innych uchwytach. Mikrofon posiada charakterystykę kardioidalną, która zapewni odpowiednią głębię dźwięku już od momentu jego podłączenia, bez konieczności jego dodatkowego korygowania w programach nagrywających. Głośność nagrywanego dźwięku jest idealnie dopasowana do jego zastosowań. Nie wymaga on ani przyciszania, ani podgłaśniania. Urządzenie posiada również oznaczenie kierunkowe, które pozwala w łatwy sposób odpowiednio ustawić mikrofon. Mikrofon podłączany jest przez złącze USB oraz jest kompatybilny z technologią Plug and Play, co oznacza, że do jego działania nie są wymagane żadne dodatkowe sterowniki. Przewód posiada długość prawie 3 metrów, jest giętki, ale sprawia wrażenie wytrzymałego. Przewód jest również poprowadzony wewnątrz ramienia, przez co nie musimy się martwić o jego uszkodzenie podczas zmiany położenia mikrofonu. Wadą ramienia mocującego mikrofon do stołu jest dość niska maksymalna wysokość blatu. W moim przypadku blat biurka posiada grubość 5 cm, przez co osadzenie mikrofonu zgodnie z instrukcją było niemożliwe. W porównaniu do standardowych mikrofonów znajdujących się w słuchawkach gamingowych, w moim przypadku są to słuchawki SteelSeries Arctis 1, można zauważyć znaczącą różnicę na korzyść SM900. Jeśli jesteś streamerem lub tworzysz materiały wideo, zobacz, jaka przepaść jakościowa dzieli te mikrofony. Dogonił potwora, skoczył, przygniatając obcasem jedno z tylnych odnóży. Gdyby nie natychmiastowy odskok, straciłby nogę. Szary stwór wykręcił się z niesamowitą zwinnością, a jego sierpowate szczypce klapnęły, chybiając o włos. Dogonił potwora, skacząc, przygniatając obcasem jedno z tylnych odnóży. Gdyby nie natychmiastowy odskok, straciłby nogę. Szary stwór wykręcił się z niesamowitą zwinnością, a jego sierpowate szczypce klapnęły, chybiąc o włos. Jak można zauważyć, SM900 posiada podbite niskie tony, sprawiając, że rejestrowany głos wydaje się być radiowy lub podcastowy. Podsumowując, mikrofon idealnie nadaje się dla graczy, streamerów lub osób tworzących materiały wideo. Jego charakterystyka pozwala w łatwy sposób uzyskać niski radiowy głos bez konieczności jego późniejszego korygowania. Mikrofon idealnie sprawdzi się dla osób zaczynających przygodę ze streamingiem, a to też za sprawą swojej ceny, która oscyluje od około 350 zł za wersję z ramieniem i 250 zł za wersję z tripodem.
Dla osób zaawansowanych lubiących tworzyć swoje własne profile dźwiękowe, ścieżka dźwiękowa z racji swojej niskiej charakterystyki może okazać się trudniejsza w obróbce. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do pozostawienia łapki w górę i subskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnego filmu. W razie pytań pozostaję do Waszej dyspozycji w komentarzach. Dajcie znać, czy według Was mikrofon SM900 jest wart uwagi, czy wolicie urządzenia innych producentów. Dziękuję za uwagę. Cześć!